15 tysięcy brutto, mniej więcej, to jest jedna pensja ministerialna, co jakieś netto daje około 9 tysięcy, w związku z tym mówimy o sumie niecałych 20 tysięcy złotych.
Strasznie dużo pieniędzy.
Bardzo dużo pieniędzy, oczywiście, na pewno pomogą. Trzeba przyznać, że Waldemar Pawlak zachował się bardzo honorowo.
Ale już był jakiś sygnał, jeszcze niezależnie od tego, co zobaczyliśmy, że już te pieniądze płyną, już na koncie, już przelew jest robiony, czy...
Przelewu chyba jeszcze nie ma, pieniądze chyba jeszcze na miejsce nie dotarły, no ale to możemy dać czas Waldemarowi Pawlakowi, na pewno będziemy to sprawdzać, czy pieniądze dotarły, ale sądzę, że jeżeli już powiedział A, to na pewno powie B i teraz byłoby zupełnie niepolityczne, gdyby zapowiedział i obietnicy nie dotrzymał.
Bałaś się, że może <laughs> w tej sytuacji być inny wynik, że to twoja pensja popłynie?
Nie do końca, na szczęście, ponieważ ja w ostatniej chwili, ważąc plusy i minusy, powiedziałam, że mój zakład będzie o przekonanie, na co przystał premier Pawlak.
To wydałam wszystkie pieniądze. Tak słyszałem, tak.
Powiedział, że w takim razie jego pensja, moje przekonanie.
Czyli w pewnym sensie premier Pawlak sam sobie jest winien, bo ty mówisz o przekonanie, a on jednak mówi pensja, pensja, więc sam wyprosił <laughs> taki wynik.
Jak najbardziej, jak najbardziej, jak najbardziej. No, jest oczywiście honorowym strażakiem, być może honor i odwaga i dotrzymywanie słowa leży w jego charakterze.
No z tego, co widzieliśmy i słyszeliśmy, tak, dlatego, że sam przyznał się do tego, że słowo droższe pieniędzy.
Tym bardziej, że pewnie jest mu troszkę głupio, ponieważ dosyć nieładnie mówi o tych wszystkich instytutach badania opinii publicznej, sondażownie, a te sondażownie dawały mu nawet w sondażach właśnie zdecydowanie lepsze wyniki niż te, które podczas wyborów 20 czerwca osiągnął.